W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku powrócić jeszcze raz. Ulica Mała. Wittek stoi w bramie. Mam informację od pani, która z nami współpracowała, że Wittek stoi całkowicie bez obstawy. Akurat kończyłem jeść rosół. Pan licho z tym smacznym rosołem. Wyskakuję, wprowadzam do komory zamkowej nabój, drugi ładuje magazynek. Patrzę, idzie Wittek. Wychodzę, wyciągam broń. Ludzie, którzy stoją za Witka plecami, patrzą na mnie. Widzą, co się dzieje. Wittek się zasłania dłońmi. Strzelam, nie wypał. Wprowadzam drugi, znowu nie wypał. Mijają sekundy. Naboje są trefne. Muszę uciekać. Tu w dół, ulicą Kapitulną. Wittek wyciąga broń, strzela. Rykoszet. Tu. Kula przeszywa skroń, kawałek, kawałek czoła. Leje się krew. Żandarmi szaleją. Wszyscy szukają mnie. Mówi się, że jakiś bandyta atakuje żandarmów niemieckich. Całe miasto w gotowości. Ja zbiegam w dół. Jeszcze raz. Wis na brzuchu.